Fantastyczna pielęgnacja dla skóry, która potrzebuje głębokiego nawilżenia, dowitaminyzowania. Cześć, z tej strony Marta Chowańska-Fyda. Od 15 lat pomagam kobietom piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram i sprzedaję luksusowe kosmetyki do pielęgnacji, do makijażu. I dzisiaj, jeśli chcesz dopasować pielęgnację z moją pomocą, skomentuj ten filmik pielęgnacji, odezwę się do Ciebie. I dzisiaj, kochane, mam taki dzień, że będę częściowo bez makijażu. Właściwie zabieram się za sprzątanie. Zatem chcę Wam pokazać, co możecie zastosować sobie na 20-30 minut, nawet na godzinkę, co nałożyć na twarz, żeby maksymalnie odżywić, dowitaminizować skórę. Jeśli chcesz, żeby Twoja skóra była odmłodzona, pełna blasku, odżywiona, nawilżona, zdrowa, to wypróbuj ten system pielęgnacyjny. Zaczynam oczywiście od perfekcyjnego oczyszczenia skóry mleczkiem. Jest to mleczko odżywcze, regenerujące, oczyszczające, rozświetlające. I nakładam je na całą twarz. Możesz sobie je na chwilkę nawet zostawić w ten sposób. Jeśli tak jak ja nakładasz je rano, a po chwili spłukać obficie wodą i przejść do kolejnych etapów pielęgnacji. Etap drugi to jest tonizacja i nawadnianie. Tak wspaniale oczyszczoną skórę oczywiście należy zawsze stonizować, dlatego wylewam odrobinę tego eliksiru na dłoń, a następnie nakładam na całą twarz, również na powieki, na usta, żeby tutaj pięknie popracował nam kwas hialuronowy, wyciągi roślinne. Kochane, genialny, nawadniający, relaksujący produkt, natychmiast pompujący skórę i przygotowujący ją na kolejne etapy pielęgnacyjne. Następnie czas na witaminy młodości, serum z witaminami C i E, silnie skoncentrowane, pięknie rozświetlające, będzie pomagało skórze dojrzałej, ale również takiej, która jest podrażniona, wrażliwa, naczynkowa albo ma przebarwienie, bo to serum daje też maksymalne rozświetlenie. Nakładam je sobie na całą twarz. Ja też nakładam je delikatnie w okolicach oczu, ale to dlatego, że moja skóra już bardzo dobrze zna ten produkt i ładnie reaguje. Na początku starajmy się jednak tą okolicę oka omijać. I po serum przechodzę sobie zazwyczaj do kremu, ale dzisiaj nakładam sobie żelową maskę nawilżającą, która jeszcze dodatkowo wzmocni działanie tych składników. Wyciskam sobie taką słuszną ilość i ta maska będzie jeszcze dodatkowo nawilżała, nawadniała. Nakładam ją sobie też wokół ust. Będzie dodatkowo popychała te składniki aktywne w głąb skóry i dawała skórze takie nawilżenie jak w spa, w czasie, gdy ja no dzisiaj będę sobie <laughs> po prostu porządkować, sprzątać i dopiero potem, tak myślę, że po godzince zmyję sobie te produkty i nałożę wtedy krem i makijaż. Można sobie też taki system zastosować na noc, bo ta maska pięknie się wchłania i nie zostawia śladów na poduszce i będziesz widziała, że Twoja skóra jest odżywiona, zregenerowana, pełna blasku. Taki system możesz sobie stosować nawet 2-3 razy w tygodniu. Jeśli chcesz wypróbować te kosmetyki, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu.
A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś, życzę Ci przepięknego dnia. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś dobra, jesteś ważna. Masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.